Zgodnie z zapowiedziami do Polski przybyły już pierwsze elementy Brygadowej Grupy Bojowej z 82. Dywizji Powietrzno-Desantowej Armii Stanów Zjednoczonych. Łącznie do Polski skierowanych ma zostać 1700 żołnierzy Armii Stanów Zjednoczonych. To elitarna jednostka Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych, odpowiednio wyposażona i wyszkolona do tego, aby realizować zadania na całym świecie i zróżnicowane misje również na całym świecie w ciągu kilkunastu godzin od ogłoszenia alarmu. Chciałbym zaznaczyć, że żołnierze z 82. Dywizji Powietrzno-Desantowej to żołnierze, z którymi nasi żołnierze bardzo często współpracowali. Wykonywaliśmy zadania wspólnie w ramach misji zagranicznych, czy to w Iraku, czy w Afganistanie. Szkoliliśmy się również wspólnie podczas ćwiczeń sojuszniczych czy ćwiczeń narodowych, takich jak Dragon czy Anaconda. To wsparcie, które do nas przybywa, to jest też oznaka solidarności sojuszniczej oraz pokazanie, że razem jesteśmy silniejsi, możemy sobie ufać, możemy na siebie liczyć. Jesteśmy gotowi również do przyjęcia kolejnego przerzutu wojsk amerykańskich sił zbrojnych ze Stanów Zjednoczonych. Czekamy, co pokażą kolejne godziny.